Pomnik poległych to obiegowa nazwa miejsc upamiętnienia poległych i zaginionych podczas pierwszej wojny światowej żołnierzy niemieckich. Główny okres wznoszenia pomników przypada na drugą połowę lat dwudziestych dwudziestego wieku. Miejsca upamiętnienia powstawały głównie z inicjatywy mieszkańców danej miejscowości, parafii czy osób będących uczestnikami walk na froncie, którzy chcieli upamiętnić członków rodzin, znajomych, sąsiadów spoczywających w masowych wojennych mogiłach daleko od domu. Każda miejscowość miała swoich poległych, zaginionych. W każdej miejscowości leczono rany po wojnie, a pomnik był jedynym miejscem, gdzie można było oddać im cześć. Bezpośredni, codzienny kontakt z miejscem upamiętniającym poległych, najbliższych członków rodziny, sąsiadów, znajomych, wzmacniał więź społeczną z lokalną historią i tworzył swoisty ryt kulturowy danego miejsca. Budowy pomników wspierane były przez lokalne władze. Niosły one głównie pomoc w zakresie prawnym i organizacyjnym. Rozmiar pomników zależał od finansów organizatorów. Dlatego możemy spotkać tak dużą rozbieżność w wyglądzie miejsc upamiętnienia. Za największy na terenie powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego uważa się pomnik na cmentarzu w Łężcach. Najmniejszymi określimy skromne tablice pamiątkowe umieszczane na ścianach kościołów, wiejskich kaplic czy przydrożnych krzyżach, jak tu w Witosławicach. Przy pomnikach odbywały się uroczystości państwowe, które z upływem czasu, bo w latach trzydziestych, przybierały narodowo-socjalistyczny charakter. W końcowej fazie drugiej wojny światowej pierwsze zniszczenia pomników występowały raczej w wyniku działań wojennych wraz z przechodzeniem frontu. Główny okres eliminacji miejsc upamiętnień nastąpił w miarę postępu akcji osadniczej czy tak zwanego odniemczania terenów Śląska włączonych po wojnie do Polski.
Od drugiej połowy lat czterdziestych ogromna część pomników zniknęła. Największy ubytek pomników odnotowano na Dolnym Śląsku. Można powiedzieć, że Opolszczyzna w porównaniu z Dolnym Śląskiem przeszła ten proces łagodnie. Trwająca od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na ziemi kozielskiej akcja usuwania śladów niemieckości z wszelkich obiektów nie ominęła także i miejsc upamiętnień. Pomniki kojarzone jednoznacznie z niemieckim wojskiem skazane były na likwidację. Nie było dla nich miejsca, miały zniknąć. Jednym z elementów likwidacji pomników poległych był pomysł pozyskiwania z nich metali kolorowych. szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku lokalny Urząd Informacji i Propagandy w Koźlu skierował do magistratu miasta w Koźlu pismo odnoszące się nie tylko do pomników poległych, ale ogólnie do wszystkich pomników, w którym prosił o zabezpieczenie i zwiezienie w jedno miejsce pomników poniemieckich, które jako metale szlachetne przedstawiają dużą wartość. Metale miały być wykorzystane do budowy pomnika na Górze Świętej Anny. Poza odnotowanymi pierwszymi urzędowymi wytycznymi likwidacja pomników trwała latami. Usuwanie pozostałości miało miejsce jeszcze w latach sześćdziesiątych, jak na przykład w Kobylicach, Dobrosławicach czy w Koźlu Porcie, a nawet jeszcze w latach siedemdziesiątych, jak w Reńskiej Wsi. Pomniki przewracano, demontowano, wywożono na śmietnik do lasu, wykorzystywano jako materiał budowlany, wrzucano do wykopów budowlanych, adaptowano na inne cele i tak dalej. Wiele z nich zlokalizowanych w niepozornych miejscach zatonęło w roślinności i prawie przepadło w ludzkiej pamięci. Na pomnikach, które przetrwały, zamieniano kamienne orły czy krzyże poległych na inne elementy sakralne. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku do spisu poległych w pierwszej wojnie światowej dodawano tablice z nazwiskami poległych w drugiej wojnie światowej. Na ziemi kozielskiej takie przykłady znajdziemy na, na kaplicy w Długomiłowicach, na pomniku w Grzędzinie czy w Urbanowicach, gdzie obok pomnika ustawiono głaz z płytą z nazwiskami poległych. Na Opolszczyźnie umieszczono takie uzupełniające tablice w stu sześćdziesięciu miejscach. Ruszył też proces odrestaurowywania pomników, jak na przykład w Łężcach, czy przywracania na miejsce odnalezionych przypadkowo fragmentów, na przykład w Dobrosławicach.
Pomniki poległych są niemym świadkiem zmian, jakie zachodziły po wojnie na tej ziemi. Znikomy procent uznawany jest za zabytek, choć będąc elementem dziedzictwa kulturowego, powinny być nim wszystkie. Są też istotnym źródłem wiedzy o poległych w pierwszej wojnie światowej mieszkańcach danej miejscowości, gdyż nie wszędzie przetrwały spisy kościelne czy inne dokumenty. Pomimo upływającego czasu i wzrostu poziomu świadomości historycznej, nadal jednak określane są mianem trudnego dziedzictwa kulturowego.